To bardzo ważne wybory, niezwykle istotne decyzje. Chcielibyśmy, żeby Lubuszanie nie wyróżniali się w ten sposób, że frekwencja w naszym regionie była jedną z najniższych w Polsce. Chcemy, żeby Lubusz- Lubuszanie poszli masowo do wyborów, żeby pokazali, że sprawy naszego kraju, naszej ojczyzny są dla nich bardzo ważne, bo to później procentuje, jeśli chodzi o angażowanie się w sprawy lokalnej społeczności, w taką wrażliwość społeczną, w odnoszenie się do tego, co dla nas istotne, jaka ma być Polska, jaka ma być nasza przyszłość. I podobnie jest, jeśli chodzi o podejście, aktywne podejście do swoich własnych lokalnej społeczności. Chcemy, żeby Lubuszanie zmienili swoją postawę, żeby zaangażowali się bezpośrednio i wzięli udział w tym święcie demokracji.
Myślę, że warto sobie wziąć pod uwagę, komu byśmy chcieli dzisiaj powierzyć Polskę jako osobie, która albo na salonach, nazwijmy to, międzynarodowych jest znana i poważana, albo jest to osoba, która przychodzi znikąd i jeszcze będzie wojowała z rządem, więc tak naprawdę nie pozwoli zrealizować żadnej reformy państwa i do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku będziemy w permanentnej wojnie.
Musimy zachęcać, dlatego że lubuskie w niektórych miejscach wypadło bardzo dobrze, jak Zielona Góra, Kłodawa, gdzie było powyżej średniej e, krajowej, w Zielonej Górze na przykład sześćdziesiąt dziewięć procent, przypomnę, średnia krajowa sześćdziesiąt siedem i trzy dziesiąte, ale były takie miejsca, gdzie ta średnia była gorsza niż średnia krajowa. W województwie lubuskim ta średnia była też poniżej średniej krajowej i dlatego też chcemy zachęcić Lubuszan, żeby nasz lubuski głos także był dostrzeżony w tych wyborach, żebyśmy dołożyli swoją decyzję co do wyboru prezydenta państwa polskiego.
Chcemy poprawić frekwencję, nie dokonujemy żadnych wyborów co do środowisk, do których próbujemy dotrzeć, nie różnicujemy potencjalnych beneficjentów. Każda z lubuskich gmin może wziąć udział w tym profrekwencyjnym działaniu i ci, którzy będą mieli najlepsze efekty, otrzymają te bonusy finansowe.
Warto iść na wybory, bo dwieście pięćdziesiąt tysięcy dla gminy, drugie sto pięćdziesiąt, no i trzecie sto. To jest naprawdę kwota no, godna podziwu i ja jako radna województwa lubuskiego e, jestem, no, cieszę się, że nasz zarząd województwa podjął taką uchwałę i skierował środki właśnie na zwiększenie frekwencji. Tym bardziej, że no, frekwencja w naszym województwie trochę odstawała od tej frekwencji ogólnej. Musimy się zmobilizować i iść na wybory.